Siema, film ze sposobem montażu, który osobiście bardzo nie lubię, czyli najpierw nagrywanie, później e, łączenie tego w całość, takich urywków i do tego dogrywanie głosu. Ja czegoś takiego nie lubię strasznie, no ale, no ale trzeba jakoś to nagrać. E, to będzie prawdopodobnie e, ostatni odcinek taki, znaczy ostatni film w rozdzielczości H D Ready, czyli siedemset dwadzieścia p. No chyba, że, ten, że kolejne filmy, albo w sumie w tym filmie spotkam się z dużym sprzeciwem z waszej strony, żeby nie nagrywać w Full H D, ale już tam jakiś kawałek następnego filmu, kawałek materiału już mam nagrany w Full H D. Myślę się przerzucić na Full H D, dlatego że nie widać dropu na przykład z Nemera albo z Razadora, jak ubiję, albo nawet z tego nowego bossa i dużo ciężej się gra, tak jak widzicie, nawet tu nie widać nazwy serwera ani nic. Jest przerąbane. Fajnie jest z jednej strony, no bo <clears throat> da się oglądać to nawet na telefonie i widać wszystko dokładnie. Ja na swoim Samsungu na lajcie to wszystko widzę, na cały, no, całego dropu, no to nie widać, tak jak mówię, ale, ale da się przeczytać, co tam leży, to co widać, co się mieści na ekranie. W Full H D to, to widać wszystko dokładnie i, i fajniej też się te filmy ogląda. Myślę, że już większość z was ma monitory w rozdzielczości Full H D i nawet e, laptopy, które teraz wychodzą, są właśnie w takiej rozdzielczości, także myślę, że z tym nie będzie jakiegoś większego problemu. No oczywiście jeśli będziecie się bardzo sprzeciwiać temu, żebym nie nagrywał Full H D, no to zostanę w, przy rozdzielczości H D Ready, ale myślę, że, że tak źle nie będzie. E, tak jak widzicie, tutaj jest e, takie początki przygotowywania do, do jakiegoś tam grubszego ciśnięcia. Później wam pokażę właśnie, no już nie w tym filmie oczywiście, ten film będzie krótki, no tu właściwie już dobiega do końca, pewnie jakoś tam spróbuję przedłużyć. E, w kolejnym pokażę wam resztę przygotowań, resztę albo kolejną po prostu część przygotowań do, do tej sury, do D T, po prostu do dropienia odłamków, bo będę dropił odłamki w D T. Tam już jakiś czas temu wam o tym mówiłem, no, a teraz dopowiadam dla ciekawskich. To będę dropił odłamki w D T na siódmym, ósmym piętrze, zależy jak, jak ta sura będzie dawać radę. Na razie byłem tam i, i średnia pompa, bo nie ma tego rubinu, jeszcze nie ma zbroi na P, defa jest za mało, także, także będę starał się ulepszać tą surę. No i po prostu widzimy się w kolejnym filmie i piszcie, czy, chcecie to, to Full H D czy nie, czy jednak zostać przy H D Ready. Już wcześniej o to was pytałem, ale teraz dużo zmian zaszło. Właśnie najważ-, najważniejsze jest to z tym dropem, że nie widać tego dropu i nie wiem, jak tą kamerę musiałbym przybliżyć, żeby drop się zmieścił na ekranie. Dobra, na razie.